Witam serdecznie, Belahord z tej strony z kolejnym poradnikiem. Tym razem rewizja Agira. Robiłem kiedyś poradnik do tego okrętu, ale że w międzyczasie mieliśmy zmianę perków, postanowiłem przy okazji dobrej gry nagrać kolejny poradnik. Także Agir, krążownik 9 poziomu, niemiecki, premium. Wyposażenie. Modyfikacja głównego uzbrojenia 1, modyfikacja systemu kontroli uszkodzeń albo modyfikacja wyszukiwania hydroakustycznego, modyfikacja systemów celowniczych, modyfikacja układu sterowania, modyfikacja systemu kamuflażu, modyfikacja głównej baterii 3. Hydro, heal nie możemy zmienić. Flagi, lepszy heal, krótsze pożary, pamiętamy, Agir płonie jak pancernik, nie możemy na kapitanie dać Fire Prevention, przeciwdziałanie pożarom. Detonacja, speed, prędkość, przeładowanie sprzętu eksploatacyjnego. Używam flagi na rama, czasami się przydaje, lepiej mieć niż nie mieć. I poprawioną obronę przeciwlotniczą, ale myślę, że tu ta flaga to już są takie niuanse, które można, ale nie trzeba. Podstawa, lepszy heal, lepsze pożary, detonacja. Co do samego okrętu, Agir niestety cierpi na taki problem, że ma słaby nos, overmatchowalny przez większość pancerników na swoim tirze. To samo z rufą. Pokład też można overmatchować. Obrona przeciwlotnicza 380, lepiej niż na przykład taki Carnot. 6 eksplozji w salwie przeciwlotniczej. Nie najgorzej, nie najlepiej. Co do samego kapitana. Nasmarowane tryby, cel priorytetowy, przypływ adrenaliny, ekspert w kamuflażu, nadzorca, mistrz działonowy, sprawny ładowniczy. Będziemy chcieli używać obydwu typów pocisków. I na sam koniec ciężkie pociski przeciwpancerne, ale jak widzicie mam 20-punktowego kapitana, także jeszcze trochę sobie to poczeka. A teraz zapraszam do bitwy. Co do samej bitwy, niestety Lexington, lotniskowiec oraz Balao, moje ulubione typy obecnie okrętów.
Bardzo fajnie dodają smaczku w grze. Bardzo się dobrze przy nich bawię. Znowu mam tutaj trzyosobowy skład, ponieważ niestety obecnie jest to najprostszy sposób na wygrywanie gry. Przynajmniej posiadasz na początku bitwy dwóch ogarniętych kompanów, na których możesz polegać. Jak widzicie, tylko trzy pancerniki, dlatego też zdecydowałem się tutaj w tej grze zagrać trochę agresywniej. Co mnie też do tego skłoni, zobaczycie za chwilkę. Na razie trochę przyspieszę grę. Mój niszczyciel oczywiście leci na kapa. Staram się go wspierać. Pojawia się Brindisi. Już jestem obrócony. Co jakiś czas zerkam, żeby przypadkiem nie spotkać się z wyspą. Taka gra to jedna z tych niewielu okazji, w których możemy pusznąć Agirem, ponieważ jest niewiele pancerników, które mogą nas pokarać. Co prawda jest lotniskowiec, ale 8 poziomu. No i nie wiemy, gdzie jest łódź podwodna. Ale jako że mam niszczyciel z przodu, staram się mu pomóc jak tylko mogę. To oczywiście zwiększam kąt, żeby zrobić, znaczy żeby móc crossfire'ować to Brindisi między mną a moim Pommernem, którego widzicie troszkę po lewo ode mnie na mapie. No i 2 minuty Brindisi wraca do portu. D jest przejmowane przez przeciwnika, czyli wiemy, że jest tam niszczyciel i potwierdza to, że jestem wyspotowany. I co widzimy? Łódź podwodną. Oczywiście od razu staram się, zanim jeszcze zrzucam samoloty. Chciałem go trafić, niestety nie trafiłem. Troszkę za wysoko i tutaj zakładam, że będzie uciekał obok wyspy, ale Balao niestety zrobiło mi niespodziankę i zgroundowało się na wyspie.
Oczywiście moje hydro pracuje dla mojego Halanda, którego widzicie teraz zaraz za mną. I proszę, żeby Haland się nim zajął. A ja tu staram się wspierać tego Halanda obroną przeciwlotniczą, choć myślę, że Haland sam mógłby sobie dać radę. Ale widzicie, dość agresywna pozycja jak na Agira. Ale mówię, sytuacja na to pozwala, więc robię to. Pojawia się Kitakaze. Oczywiście staram się pomagać. Nie patrzę bez potrzeby na Balao. Nic mu nie zrobię. Widzicie X-ik przy jego niku. Ale że Kitakaze szybko ginie, staram się obserwować, co się dzieje z Balao. Pojawia się Harlem, więc oczywiście używam dział na niego. Ciągle będąc w zasięgu swojego hydro, które się jeszcze teraz skończyło, ale na szczęście Balao postanowił wypłynąć i udało się go zniszczyć. Dużo tutaj boków jest pokazywanych, dlatego też widzicie cytadele. Zwykle Agir nie ma aż tyle cytadel, ale skoro są pokazywane boki, to jak najbardziej Agir może je wykorzystywać. Szczególnie, że to były okręty 1/8 tiru, właśnie Harlem oraz Brindisi, który nie słynie z twardego boku. Widzicie, przede mną jest Pommern.
Unser Team hat die Führung übernommen.
Pomimo tego czekam z torpedami i nawet jeśli byłyby te torpedy hydrowane, czyli po prostu zamiast wykryto byłby symbol hydro, to i tak bym je rzucił, bo chciałbym sobie kupić trochę czasu, żeby ten Pommern jednak nie wypływał na mnie, bo nie chcę się z nim spotykać w takiej odległości. Co prawda jestem już na takiej pozycji dość dobrej, bo jestem już rufą do niego, więc raczej jego torpedy by mnie nie trafiły, ale widzicie, że tam Pommern sobie je przyjmuje. Także nawet mogliśmy użyć w tej grze 6-kilometrowych torped Agira.
Unser Team hat die Führung übernommen.
Także push jak najbardziej dobrze wykonany. Strata HP 8-9 tysięcy na 102 zrobione. I oczywiście jest lotnia, jest Harlem, także kontynuujemy push. Nie ma nas kto zatrzymać. Nasz pancernik jest bardzo daleko. Missouri, znaczy nasz pancernik, w sensie Pommern, Missouri jest zaraz za mną. Tutaj w tej sytuacji nie ma nikogo, który mógłby mnie powstrzymać przed zabiciem Lexingtona, no i dokończeniem Harlema. Także troszkę znowu przyspieszymy. Pojawia się Harlem. Ja strzelam do niego jako do pierwszego okrętu. Wiem, jest pokusa, żeby zabić Lexingtona, ale postarajmy się najpierw zabić okręt, który może nam wyrządzić krzywdę. Taką, że tak powiem, natychmiastową. Oczywiście sekundarkami sobie zaznaczyłem Lexingtona, ponieważ no ciężko by było, żeby sekundarki strzelały do przodu, ale jednak wolę, żeby jednak fokusowały się już na tym lotniskowcu.
Gegnerischer Kreuzer zerstört.
Harlem martwy, teraz możemy odebrać nagrodę główną w postaci lotniskowca. Lexington martwy, co robimy? Staramy się przejąć B. I teraz my Baiji. Baiji jest bardzo niebezpieczny, nie chcemy mu w żadnym wypadku pokazać boku, ponieważ to jest bardzo celny okręt, bardzo mocny. Czekam, aż Baiji wpłynie mi w zasięg. Obserwuję, czy może złapie torpedę, czy może na przykład nie lepszym pomysłem byłoby używanie pocisków wybuchowych. No i widzicie, przełączam na pociski wybuchowe, ponieważ Baiji póki co jest do mnie skontowany, więc liczę na jakieś pożary. Ma bardzo dużo HP, więc przydałoby się to trochę zredukować. No i niestety, ale Agir nie ma overmatcha. Jest pożar.
Więc kontynuujemy ostrzał HE. Jest drugi pożar. Oczywiście widzimy, że jest skontowany, więc nie ma sensu używać w tej sytuacji AP. Ale kiedy pokazuję bok, przerzucam na przeciwpancerne. Trzeci pożar. Bardzo dużo szczęścia w tym było, bo zwykle Agir tak nie podpala, no ale czasami RNG jest po twojej stronie. Ale w sytuacji, gdy już pokazuje boki i to z takiej odległości AP o wiele lepsze. Choć jak widzicie, i tak zszaterowałem, widzicie braki penetracji na jego pasie pancernym.
Unser Team hat die Führung übernommen.
Troszkę dziwne. Może RNG się trochę postanowiło zemścić za te trzy pożary. Bo jednak z tej odległości powinienem mieć możliwość przebicia pancerza. Może jeszcze nie było odpowiedniego kąta. Oczywiście Agir nie ma żadnych ulepszonych kątów penetracji. Nie wiadomo, no. Nie udało się. Już oczywiście to jest wygrana gra. Tutaj tylko, powiem, wystarczy podobijać przeciwników. Booster też był pokazany bokiem, więc oczywiście też AP. Widzieliście. Dwa peny i jeden overpen za 7000. Nie najlepiej, nie najgorzej, ale jak jest bok, trzeba korzystać. I widzieliście, pokazany jest gearing. Miałem przeładowane AP. Strzelam. Nie wiem, jak długo będzie wykryty. Zawsze lepiej zadać jakiś damage, niż nie zrobić go w ogóle. Szczególnie na niszczycielu. Wpadł overpen, to jest zawsze 1000 mniej HP dla niszczyciela.
Unser Sieg ist in Sicht.
Ale jako że został już jedynie gearing, to najlepszym pomysłem jest w tym momencie przerzucenie na te obeki. I nie wiem, czy ja to tutaj zrobię, czy nie zrobię, już nie pamiętam. O, widzicie, jest przełączenie na obeki. Troszkę przyspieszymy. Jestem wykryty, odpalam sobie hydro, widziałem jeden set torped, nie widziałem drugiego. Czekam na spota z gotowanymi obekami. Pojawia się set torped, hydro mądrze użyte. Niewykryty, odpalony jest hydro.
Udało mi się jeszcze zadać jakiś damage. Gra się kończy. Także mam nadzieję, że to troszkę pomoże Wam w graniu Agirem. To nie jest obecnie jakiś super okręt. Szczególnie, że już nie ma Fire Prevention na krążownikach, czyli zapobieganie pożarom. To był bardzo przydatny perk dla takich okrętów, ponieważ ten okręt pali się tak jak już wcześniej wspominałem, pancernik. No, a zabranie tej przeżywalności z Agira, no jednak go trochę zabolało. Także ta bitwa była dość szczególna, ponieważ, jak sami widzieliście, było mało pancerników. Sytuacja do tego sprzyjała, dlatego zrobiłem tak, jak zrobiłem. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, może subika. Zapraszam na streamy na moim kanale Twitch. Cześć!